Wioletta Śląska-Zyśk, liderka społeczna, dyrektor jednego z olsztyńskich szpitali. Bliscy jej ludzie mówią, że dąży do celu z uporem, ale i wdziękiem. A jaka jest prywatnie? Oto krótka seria pytań i odpowiedzi. Zapraszam. Gdy stoję w korku, jeszcze raz przeczytałabym.
Dzwonię do mamy. Poradnik Soni Lubomirskiej Wybierz szczęście.
Gdy zaczyna się weekend,
Gotuję pasjami.
najchętniej wystąpiłabym w reklamie.
Kampanii zdrowego stylu życia.
Moje ulubione zdjęcie.
Rodzina w komplecie.
Nigdy nie ubiorę.
Futra z lisa.
Obejrzę się na ulicy.
Za ciekawą architekturą.
Ostatnio rowerem pojechałam.
Łynostradą, uwielbiam tą trasę.
Nigdy nie odmówię sobie.
Wieczornej jogi.
Przez jeden dzień chciałabym być.
Malarką.
Chciałabym zobaczyć świat oczami.
Doświadczonej podróżniczki.
Cofając czas, chciałabym zostać.
Lekarzem.
Nigdy nie chciałabym stracić.
Rodziny i przyjaciół.
Zawsze podziwiałam.
Kobiece liderki.
Robię głośniej radio, gdy.
Gra Gypsy Kings.
Latem znajomych zabrałabym.
Na grilla po sąsiedzku.